O, witajcie, roztomili ludkowie, moc się raduje i żeście mnie sam nawiedzili, dzisiaj was witam w takim już troszkę barzy i świątecznym sztimungu, bo do godnych świąt zostało już ino no dziewięć dni, kej to nagrywam. Chciałbym wam dzisiaj coś poczytać a mianowicie Przygody od Alicyje w Kraju Dziwów. Kolejną książka przełożono na śląsko-gotka od Grzegorza Kulika, wydawaną od wydownictwa Silesia Progress. I przeczytam wam sam jeden rozdział, żeby tak, jak to się go do zawiela, nie zaspoilerować, to tak ino napoczniemy ta historię, a na to jeszcze nie ma wszystko, bo ja takie książeczki mam dwie i taką książeczkę możecie się sam wygrać. A co czas zrobić, żeby wygrać taką książeczkę? A to wam już powiem troszkę niskoży. Hopki i dziążki, siednijcie się wygodnie i słuchajcie. Rozdział pierwszy. Do królikowej nory. Alicjo już pomału mierziło siedzieć kole swojej siostry na brzegu rzeki i nie mieć co robić. Roz albo dwa kukła do książki, co ja jej siostra czytała. Ale w niej nie było łobrosków ani godek. A co to jest za książka? pomyślała się Alicjo, bez łobrosków ani godek. Toż miarkowała we swojej gowie, no najlepiej jak mogła, bo wor w ten dzień uspoja i z Jeźli Jeśli przyjemność zrobienia wiąka gęsi pymków je wer i zbieraniu kwiotków, jak na rozbiały królik z różowymi ślepkami przed nią przeleciał. Nie było w tym nic moc niełobyczajnego. Alicyjo nie widziała nic mocniej obyczajnego ani w tym, i że królik pedział do siebie – o nie, o nie, bydani skorny! Jak po tym się to wspomniała, to spomiarkowała i że winna się udziwić, ale w tym momencie zdawało jej się to blank naturalne. Jak królik ale wyciągł zegarek ze kabzi we swojej weście, wejrzał na niego i pognął dali, to Alicyjo skoczyła na nogi, bo przeszło jej bezgowa i że nigdy nie widziała królika ani ze kabzą we weście, ani ze zygarkiem, żeby gośni wyciągnąć. Gorką od ciekawości poleciała za nim bez pole i na szczęście doleciała na czas, żeby go łoboczyć, wskakować do srogi królikowej nory pod żywym potem. Za chwilę Alicjo skoczyła za nim i ani nie miarkowała, jakim cudem łona wyjdzie na zot. Królikowo Nora szła bez jakiś kąsek prosto jak tunel, a potem naros skręciła w dół tak nagle i że podwiela Alicjo pomyślała o ostanięciu, łona już zaczęła spadać do fez głębokiej studnie. Abo studnia była moc głęboko, albo Alicjo spadała fez pomału, bo jak spadała, to stykło jej czasu, żeby wejrzeć na dół i medykować, co się stanie dali. No i przód próbowała patrzeć na dół i spomiarkować, ku mu leciała. Ale było za ćma, żeby coś widzieć. Potem popatrzała też na boki łodztudnie i dojrzała, i że były pełne szranków i regałów ze książkami. Sam i tam widziała mapy i łobroski zawieszone na hokach. Wziąła krauza ze jednego ze fachów, jak przelatowała. Stoło na niej apluzinowo marmelada, ale ku jej nojsrokszemu zawodowi ona była próżno. Nie chciała ściepować krauzy, żeby kogo nie zabić, toż poradziła ja wrazić nazwę do jednego ze szranków, jak kolejnie go przelatowała. No ja, pomyślała się Alicjo, po takim spadku jak ten, ślecieć ze słodów to będzie nic. W domu będą myśleć, że jest odwożno. I jo nic o tym nie powiem, nawet jak śleca ze samego wierchu domu, co było moc prawdopodobne. W dół i w dół i w dół, to ślatowanie się nie kończyło. Ciekawe, wiele kilometrów, żech już przeleciała, pedziała na gos. Jo chyba docierą już blisko po szczotka ziemię. Niech pomyśla. To by było 6,5 i tysiąca kilometrów chyba. Bo wiecie, Alicjo nauczyła się pora rzeczy we szkole i chociaż to była fest dobro przyleżitość na pokazanie swojej wiedzy, bo żody niej nie słuchał, to to durś była dobro rzecz, żeby ja powiedzieć. Ja, to je chyba dobro dalekość. Ale zastanawiałem się, w jaką szerokość albo długość geograficzną żech trafiła. Alicjo nie wiedziała tyż co to jest szerokość ani długość geograficzną, ale myślała, że to są rzeczy fajne do powiedzenia. A za chwilę zaś zaczła. Ciekawe, czy przeleca bez ziemia. Fajne, śmieszne by to było, jakbych wyszła między ludźmi, co chodzą z egowami na dole. Antypatie. Chyba... Cieszyła się, iż żody nie słuchał teraz, bo te słowa nie miały dobrego klangu. Ale byda musiała się ich spytać, jak się je ich kroj nazywał, pra? Wybaczcie, je to Nowozelandyjo, albo Australijo? I spróbowała dygnąć, kej go dała. Naprawdę fajnie dygnąć, jak się ślatuje w elufcie. Myślicie, że wy byście poradzili? I pomyśli się o mnie, że je mało ignorantka. Tak się, jak tak pytą. Nie, nie styknie pytać. Można lepiej to obejrzeć, kej zapisane. W dół i w dół i w dół. Nie było nic większego do roboty, toż Alicjo chnet zaś wzięła go dać. Dinie mnie będzie brakować dzisiaj chyba. Dina to kot. Mam nadzieja, że nie zapomną jej dać miski mleka na wieczór. Moja biedna Dina. Szkoda, że się sam ze mną nie ma. Nie ma myszy w lufcie, ale mogłabyś chycić mintopyża, a to je bez mamysz, Ale jedzą koty mintopyże. I sam Alicji się zachciało spać i zaczęła do siebie gadać na półśpiku. Jedzą koty myntopirze? Jedzą koty myntopirze? A od czasu do czasu jedzą myntopirze koty? Bo wiecie, z kuli tego, i że nie mogła odpowiedzieć na żadne z tych pytań, nie miało znaczenia, jak ona je ułożyła. Zostaną dali dali już wam nie beda czy to, bo, tak jak powiedział, nie chce wam za fest zdradzić tej historii, kerona isto i się poznać samemu. Myśla, i że przygody... A historią od Alicyje w kraju dziwów jest Wam dobrze znano, niekoniecznie po Śląsku. Do tego do domysłcza Inotela, że ta książka jest tak pięknie wydana, w takiej pięknej łoprawie graficznej. Co myśla sobie, że nie ino do ślądzoków, ale do każdego jednego człowieka, który się ceni dobro, klasyczna literatura, to jest istny szac. Bez to słuchajcie, co musicie zrobić, byście chcieli się taką książeczka wygrać? Jo, jak przy każdej jednej przyleżności, w ciepowaniu widea na YouTube'a wciepnął, że chtyż tym na Facebooku. Tego Facebooka macie sam na dole w opisie tego filmu podlinkowanego. I tam pod tym postem, u tym filmie, a o tej książce musicie zrobić taką rzecz musicie mi tam napisać komentarz, jako była wasza ulubiona książeczka, bojeczka ze dzieciństwa. Jako bojka, żeście najbardziej radzi słuchali, jak wam czytali ojce, albo jako, żeście najbardziej y, radzi czytali, już żeście byli troszkę starsze. Wezmymo mocie czas do końca czwartku, 17 grudnia do północy. I ja się potem ze tych komentarzy wybiera blank Nieobiektywnie, taki kerry mi się najbardziej spodobał. I tym dostanie geszynk w postaci takiej książeczki. A kiedy byście się chcieli taką nabyć, bez przykład, macie superowo toś dzieciątko już tuż tuż, to pod tym wideo tyż wam w ciepła linka i to idzie kupić. No to tyle ludkowie i da nie za fes habilitowany, za to rozrehabilitowany. Dziękuję wam fest piknie za uwagę i za ten czas który żeście ze mną spędzili. Mam nadzieję i że radzi, żeście tego kunska posłuchali, a widzimy się już chnet. Ciemcie się i jak to się go do ludkowie, prysk.